W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza przekażemy informacje o sytuacji epidemiologicznej, poinformujemy o konsultacjach społecznych nowego rozkładu jazdy autobusów, powiemy o sukcesie Marcina Przewoźniaka, który został laureatem dwudziestej siódmej Ogólnopolskiej Nagrody Literackiej, a także zachęcimy do udziału w projekcie Zaśpiewaj dla Niepodległej i do udziału w projekcie Pod Biało-Czerwoną. Oświęcim od tygodnia jest na liście czerwonych powiatów i dalej na niej pozostanie, bowiem cała Polska od soboty dwudziestego czwartego października będzie objęta czerwoną strefą. Obowiązują w niej dodatkowe nowe zasady bezpieczeństwa. Istotne zmiany dotyczą wprowadzenia zajęć zdalnych również dla klas od czwartej do ósmej szkół podstawowych, obowiązku przemieszczania się osób poniżej szesnastego roku życia pod opieką rodzica lub opiekuna, a także ograniczenia działalności lokali gastronomicznych, sanatoriów oraz organizacji imprez, spotkań i zgromadzeń. Osoby powyżej siedemdziesiątego roku życia powinny pozostać w domu z wyłączeniem wykonywania czynności zawodowych, zaspokajania niezbędnych potrzeb związanych z bieżącymi sprawami życia codziennego, czy też udziału we mszy świętej i obrzędach religijnych. Widać, że epidemia nabiera rozpędu, a w powiecie i w samym mieście każdego dnia przybywa nowych przypadków zakażenia koronawirusem SARS-CoV dwa. W powiecie oświęcimskim odnotowano stan na dwudziestego drugiego października czterysta osiemdziesiąt jeden nowych przypadków zakażenia. W izolacji domowej jest czterysta dwadzieścia jeden osób, w szpitalach przebywa pięćdziesiąt siedem osób, w izolatorium trzy. W sumie kwarantanną objęto tysiąc czterysta czterdzieści dwie osoby. W Oświęcimiu choruje sto dziesięć osób, w tym dziewięćdziesiąt dwie przebywają w izolacji domowej, a osiemnaście jest hospitalizowanych. Od początku pandemii w powiecie oświęcimskim zakaziły się dziewięćset siedemdziesiąt trzy osoby. Do tej pory czterysta siedemdziesiąt chorych pokonało COVID dziewiętnaście. Niestety zmarły dwadzieścia dwie osoby. Oświęcimski szpital będzie pełnił wiodącą funkcję w Małopolsce Zachodniej w zakresie walki z pandemią.
Szpital w Oświęcimiu funkcjonuje tak samo, jak funkcjonują, jak funkcjonuje wiele szpitali w całej Polsce. Z dnia na dzień, z, praktycznie z godziny na godzinę zmieniają się warunki i sytuacja, która jest i w naszej Polsce, i tutaj w naszym powie-, w naszym województwie, i też w naszym powiecie. E, próbujemy opanowywać sytuację. Oczywiście sytuacja jest u nas w szpitalu pod kontrolą, chociaż zdaje się, że to będzie sytuacja w przyszłości bardzo trudna. Na dzień dzisiejszy szpital a, na mocy decyzji wojewody ma wyodrębnionych sześćdziesiąt łóżek, które są poświęcone pacjentom z, z chorobą COVID dziewiętnaście. Generalnie te łóżka od momentu, gdy stworzyliśmy je, są zapełnione. Na dzień dzisiejszy jest tam pięćdziesiąt osiem pacjentów. Oprócz tego wojewoda zobowiązał nas od pierwszy-, od poniedziałku do stworzenia dodatkowych piętnastu łóżek, czyli w sumie będzie ich siedemdziesiąt pięć, plus dwadzieścia łóżek na intensywnej terapii, czyli dwadzieścia tych takich specjalistycznych łóżek z respiratorami.
Na dzień dzisiejszy mamy ich osiem, no i oczywiście osiem jest zajętych przez pacjentów covidowych. Oprócz tego mamy tutaj już funkcjonuje od już tam miesięcy taki oddział obserwacyjny, gdzie pacjenci przychodzą do nas z objawami klinicznymi, a są poddawani testom, oczekują na wynik testów, a przy okazji, jeżeli mają te tak zwane choroby współistniejące, no to ich hospitalizujemy, pomagamy i oczekujemy na wynik. Po określonym wyniku, jeżeli on jest dodatni, przekazujemy na odpowiedni ten oddział już u nas w szpitalu, na oddział covidowy, zaś gdy jest on ujemny, to przekazujemy na internet. Na dzień dzisiejszy mamy dwa oddziały internistyczne, ale proszę Państwa, to co mówię, to generalnie mówię tylko i wyłącznie na dzień dzisiejszy, bo naprawdę sytuacja się tak diametralnie zmienia z godziny na godzinę, że nie wiemy, czy nie będziemy zmuszeni do zamknięcia oddziałów internistycznych, a przerobienia ich tych oddziałów na oddziały dla pacjentów z kowidem. W, w tym tygodniu, jak zresztą pewno Państwo wiecie, byłem na spotkaniu z wojewodą i razem ze szpitalem w Chrzanowie ustaliliśmy taką sytuację, gdy będziemy mieli tutaj u nas w Oświęcimiu zbyt dużo pacjentów zakażonych i będziemy zmuszeni ograniczyć interny, będą otwierane interny w Chrzanowie i tą jak gdyby pierwszą pomoc internistyczną będzie przejmował szpital Chrzanowy. Ale tak cały czas podkreślam, sytuacja jest zmienna i może być różnie. Należy też powiedzieć, że mamy też pewne osiągnięcia, bo mamy tutaj pacjentów, a mogę powiedzieć o jednej pacjentce, która po trzech tygodniach takiej terapii pod respiratorem, w zasadzie w, w, w uśpieniu, przeczekała albo inaczej, przewalczyła i zwyciężyła z chorobą, została wybudzona przy ujemnych wynikach, poszła sobie do domu powyżej siedemdziesiątego roku życia, z tego się zdecydowanie bardzo mocno cieszymy. Jest jeszcze jeden mały problem, który tutaj, może on nie jest mały, bo on zaczyna urastać do rangi bardzo dużego problemu, a mianowicie przy ograniczonym funkcjonowaniu szpitala, bo szpital w pozostałych oddziałach specjalistycznych funkcjonuje nadal, natomiast wstrzymaliśmy tylko przyjęcia planowe i planowe zabiegi. Natomiast wszystkie inne zabiegi wynikające czy ratujące życie są dalej realizowane w naszych specjalistycznych oddziałach, czyli neurologii, chirurgii, ortopedii, oddziału dziecięcego, chirurgii dziecięcej. Są realizowane oczywiście, tak jak powiedziałem, w ograniczony sposób, tylko te takie ratujące życie lub pilne bardzo mocno przypadki. Mimo, no i oczywiście wstrzymaliśmy też planowe, planowe przyjęcia na oddział internistyczny. Realizujemy tylko i wyłącznie przyjęcia ratujące życie, ale mimo takich informacji, które roznoszą się już przynajmniej od dwóch tygodni, widzimy bardzo duży, duży jak gdyby natłok różnych pacjentów na nasz S O R. No i tutaj mój może apel, bo ci pacjenci przychodzą ze skierowaniami od lekarzy P O Z-u. Często przychodzą bez wyników, oczywiście z objawami, które jak gdyby lekarz Zdiagnozował, że pewno są te objawy idące w kierunku, w kierunku kowida. Niemniej jednak nie mają żadnej diagnostyki zrobionej, co powoduje, że my na dzień dzisiejszy musimy tych pacjentów u nas tutaj na tym oddziale obserwacyjnym e, przetrzymywać i oczekiwać na ten wynik testu. Mój apel do tego, żebyśmy jednak wszyscy, wszyscy i nasze P O Z-y, i nasz szpital, żebyśmy wspólnie funkcjonowali i w miarę możliwości tych pacjentów diagnozowali właśnie na poziomie P O Z-u, żeby naprawdę była potrzeba, jeżeli ona jest konieczna, do nas do szpitala, bo za chwileczkę będziemy mieli bardzo duży problem. Średnio około na dobę przychodzi około czterdziestu pacjentów, mimo że nie mamy przyjęć, nie mamy skierowań do tych pacjentów i z tych czterdziestu pacjentów po tych mozolnych testach i mozolnej diagnostyce zostają dwóch, trzech pacjentów, którzy faktycznie nadają się do nas do szpitala.
Od siedemnastego października zamknięta jest oświęcimska pływalnia. Odbywają się jedynie zajęcia sportowe na dużym basenie, a od dwudziestego szóstego października otwarty dla sportowców i uczniów szkół sportowych będzie też basen dwudziestopięciometrowy. Takie rozwiązania przyjęto, uwzględniając rozporządzenie Rady Ministrów o obostrzeniach w ramach walki z pandemią. Od soboty siedemnastego października autobusami miejskiego przewoźnika może podróżować od dwudziestu jeden do dwudziestu czterech osób. Instytucje kultury, Oświęcimskie Centrum Kultury, Osiedlowy Dom Kultury prowadzą zajęcia w sekcjach. Jednak imprezy odbywają się z udziałem dwudziestu pięciu procent publiczności. Niektóre wydarzenia przygotowane przez Oświęcimskie Centrum Kultury czy Muzeum Zamek są odwołane. Czynne jest Muzeum Zamek i Muzeum Ratusz, jednak zwiedzający muszą się dostosować do obowiązujących wymogów sanitarnych. Zamknięte zostały tunele pod Wzgórzem Zamkowym. Miejska Biblioteka Publiczna jest czynna od poniedziałku do piątku od jedenastej do dziewiętnastej. Ponawiamy nasz apel o zastosowanie się do nałożonych obostrzeń. Stosujmy zasadę D D M A W: dystans, dezynfekcja i maseczka, która zakrywa usta i nos, oraz aplikacja i wietrzenie. W walce z wirusem kluczowa jest dyscyplina i nasza odpowiedzialność. Dbajmy o siebie i innych, nie lekceważmy zagrożenia. Rozkład jazdy oświęcimskich autobusów nie zmieniał się od lat, chociaż miasto, podobnie jak sąsiednie gminy, do których dociera oświęcimski przewoźnik, mocno się rozwinęło. Pojawia się szansa na usprawnienie poruszania się po mieście i sąsiednich gminach, bowiem na zlecenie miasta przygotowany został nowy układ tras i rozkład jazdy autobusów komunikacji miejskiej. Zmiany mają zagwarantować wzrost częstotliwości kursowania, lepszą dostępność przewoźników oraz więcej bezpośrednich połączeń, a także bezpieczeństwo funkcjonowania M Z K.
Sytuacja, jeżeli chodzi o komunikację zbiorową w Oświęcimiu, dotyczy zarówno Oświęcimia, jak i gmin, które są wokół Oświęcimia. Mamy wspólne porozumienie komunikacyjne, które funkcjonuje już od wielu lat. I zleciliśmy firmie tutaj zewnętrznej dokonanie takiej analizy właśnie pod kątem racjonalności tej sieci, czyli jeżeli chodzi o wykorzystanie przez Ilość osób, które korzystają z poszczególnych linii, jeżeli chodzi o ekonomię, jeżeli chodzi o kwestie, bym powiedział też tu czasu, czyli poszczególnych kursów.
Wśród propozycji jest uruchomienie nowych linii, modyfikacja przebiegów tras oraz wycofanie niektórych linii, które zostaną zastąpione innymi połączeniami. Zwiększy się też liczba połączeń autobusowych, które pozwolą na wygodne podróżowanie komunikacją miejską bez przesiadek. Wprowadzone będą cykliczne rozkłady jazdy i koordynacja godzin odjazdów linii jadących w podobnych kierunkach, co pozwoli wyeliminować powtarzalność kursów i przełoży się na zwiększenie odczuwalnej częstotliwości kursowania.
Opracowany przez nas rozkład jazdy przewiduje zmniejszenie liczby uruchamianych linii komunikacji miejskiej. W zamian te linie, które będą wciąż kursowały bądź zostaną uruchomione jako nowe połączenia, będą funkcjonowały ze zwiększoną częstotliwością kursowania. Dzięki nowemu rozkładowi jazdy na terenie Oświęcimia zostanie zwiększona liczba połączeń bezpośrednich, dzięki którym będzie można docierać autobusem w różne części miasta bez konieczności przesiadania się. Ponadto dzięki skoordynowanemu rozkładowi jazdy zwiększeniu ulegnie odczuwalna częstotliwość kursowania autobusów. Głównie na liniach o charakterze podstawowym, które będą kursowały z modułową częstotliwością kursowania.
Zmianie ulegną trasy linii jeden, trzy, osiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć oraz dwa i dziesięć, które zostaną liniami okólnymi. Linie cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy przestaną funkcjonować dzięki zwiększeniu częstotliwości kursowania i wydłużeniu tras innych linii. Trasy linii szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, czterdzieści sześć pozostaną bez zmian. Powstaną dwie nowe linie, numer zero, która będzie kursować w przeciwnym kierunku do linii dziesięć oraz dwanaście, która będzie kursować w przeciwnym kierunku do linii dwa.
Korzystne zmiany będą obejmować nie tylko samo miasto. Dzięki nowemu rozkładowi jazdy nie-, mieszkańcy niektórych miejscowości będą mogli dotrzeć bez przesiadek w różne części Oświęcimia. Istotne zmiany będą obejmowały również linie docierające z Oświęcimia w kierunku gminy Brzeszcze. Tam również zostaną zastosowane odczuwalne wyższe częstotliwości kursowania.
Wypracowane rozwiązania są konsultowane z mieszkańcami.
Będziemy chcieli od Państwa uzyskać informację, czy te propozycje, które dotyczą różnego rodzaju linii, bo jedne linie zostaną wycofane, inne zostaną wydłużone, część zostanie nowych wprowadzonych, więc prosimy o zapoznanie się z tą ofertą. Szczególnie dla tych osób, które korzystają z tej komunikacji zbiorowej, prosimy o opinię, czy ta propozycja ich zadowala, czy są jakieś konkretne propozycje zmian, bo to będzie bardzo istotne, by właśnie w tych miesiącach roku następnego, gdzie zamierzamy wprowadzić właśnie tą nowe rozkłady jazdy i nowe sieci połączeń. Oczywiście te propozycje nie dotyczą tylko Oświęcimia, ale także okolicznych gmin, tak jak powiedziałem, z, zarówno Brzeszcz, Chełmka, czy, czy gminy Oświęcim, Miedźnej, czy, czy gminy Libiąż.
I oczywiście my będziemy też chcieli w jakiś sposób zoptymalizować wykorzystanie zarówno tych linii miejskich, jak i linii podmiejskich.
Z nowymi rozwiązaniami można zapoznać się na stronie internetowej Urzędu Miasta. Uwagi i wnioski do projektu można składać do dziesiątego listopada. Zostaną one szczegółowo przeanalizowane, a zasadne będą uwzględniane w nowym rozkładzie jazdy, który zostanie wprowadzony w przyszłym roku. Marcin Przewoźniak został laureatem dwudziestej siódmej Ogólnopolskiej Nagrody Literackiej imienia Kornela Makuszyńskiego. Statuetkę Koziołka otrzymał za książkę Puk Puk czy Zastałem Króla. Uroczystość wręczenia nagród odbyła się tradycyjnie w Miejskiej Bibliotece Publicznej, chociaż w tym roku z powodu epidemii w innej konwencji. Jury pod przewodnictwem Alicji Ungeheuer-Gołąb z Uniwersytetu Rzeszowskiego przyznało też dwa wyróżnienia. Otrzymały je książki Pracownia Aurory Roksany Jędrzejewskiej-Wróbel oraz Szczygły Beaty Ostrowickiej. Ogólnopolską Nagrodę Literacką imienia Kornela Makuszyńskiego ustanowiły w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Fundacja Książka dla Dziecka oraz kwartalnik Guliwer. Od dwa tysiące czwartego roku przyznaje ją Oświęcimska Biblioteka Miejska. W tym roku do nagrody zostało zgłoszonych dziewięćdziesiąt siedem tytułów. Jury nominowało do nagrody dziesięć książek.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na wojenkę rusza.
Urząd Miasta Oświęcim zaprasza wszystkich lubiących śpiewać piękne pieśni patriotyczne do wspólnej zabawy z okazji nadchodzącego Święta Niepodległości.
Szanowni Państwo, zbliża się Święto Niepodległości. Zwykle jedenastego listopada spotykaliśmy się wspólnie, czy to na paradzie patriotycznej w mieście Oświęcim, czy na placu Tadeusza Kościuszki, czy na spotkaniach patriotycznych, gdzie między innymi śpiewaliśmy pieśni patriotyczne i świętowaliśmy niepodległość. W tym roku z oczywistych względów nie możemy się wspólnie spotkać, ale zapraszamy wszystkich Państwa, i starszych, i młodszych, do udziału w naszej zabawie filmowej pod tytułem, pod tytułem Zaśpiewaj dla Niepodległej. Zabawa polega na tym, że to Państwo w, w domowym zaciszu, można powiedzieć, nagrywacie krótkie filmy z tego, jak śpiewacie pieśni patriotyczne. Wybieracie jeden utwór pośród znanych nam wszystkich zestawu pieśni patriotycznych, nagrywacie krótki, trzydziesto, maksymalnie czterdziestosekundowy film i przysyłacie do nas, do urzędu na adres mailowy. My spośród wszystkich filmów wybierzemy te najciekawsze, nagrodzimy je gadżetami miejskimi oraz voucherem, zaproszeniem do restauracji Portobello wartości sto złotych. Serdecznie zachęcam, że mimo tym, tych ograniczeń zachęcam do udziału w tej akcji, zachęcam do wspólnego śpiewania, przygotowywania się do Święta Niepodległości i przesłania nam filmu z wspólnego śpiewania tej pieśni.
Oj da, oj da, da na Kompania kochana nie.
Filmy można przesłać do jedenastego listopada. I jeszcze zapraszamy do udziału w projekcie Pod Biało-Czerwoną, który zakłada sfinansowanie przez rząd R P zakupu masztów i flag dla każdej gminy w Polsce. Warunkiem uzyskania pieniędzy na inwestycje jest poparcie mieszkańców, którzy oddadzą głos na swoje miasto lub gminę, wypełniając ankietę na stronie internetowej projektu. Oddaj głos na Oświęcim do jedenastego listopada.
Wystarczy sto podpisów w gminach do dwudziestu tysięcy mieszkańców, pięćset podpisów w gminach do stu tysięcy mieszkańców i tysiąc podpisów w największych gminach. Pamiętaj, petycję możesz podpisać do jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Bądźmy razem pod biało-czerwoną.